Nasz początek z firmą farmsaat w naszym gospodarstwie miał w roku 2017. Zadecydowałem się poszukać w okolicach Wrocławia farm partnera i znalazłem. Był to Dariusz Agro Team, Dariusz Klusko. Wspólnie z Patrycją, córką Darka, dobraliśmy odpowiednie odmiany testowe. Wtedy w pierwszym roku był to areał około 80 hektarów, na jakim zdecydowaliśmy się zasiać wasze odmiany. Wyróżniały się one na tle konkurencji na pewno szybkimi i wyrównanymi wschodami. Odmiany, jakie wybraliśmy, były to odmiany Farm Gigant, Farmezo oraz Farmfire. Każda z tych odmian, niezależnie od bonitacji glebowej, na której się znalazła, jakby ogromną zaletą wykazały na pewno szybki wzrost początkowy, na pewno też duża odporność na suszę, na okresowe niedobory wody, które niestety, ale w okolicach Łodzi w ostatnich kilku latach często miały miejsce. I na pewno też to, co na rolnikowi najbardziej zależy, czyli finalnie plon, tak? Plon był w okolicach od 800 kg do tony 500 kg większy niż w przypadku konkurencji, którą obsiewaliśmy nasze pola od kilkunastu lat.